Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś będziemy testować coś taniego i zobaczymy, czy tanie znaczy dobre. A co będziemy testować? Oczywiście paletę cieni do powiek z Essence. Szczerze mówiąc, jest to mój pierwszy produkt ever w życiu z Essence. I jest to taka paletka cieni do powiek, w środku znajdziemy 10 cieni do powiek różnej wielkości, jak widzicie, i o różnym wykończeniu. Te cienie do powiek jakby układem troszeczkę mi przypominają jakąś taką klawiaturę może. Zobaczymy, nie wiem. To jest Blushed Eyeshadow Palette. Cała paleta ma 7 gram. Cieni mamy 10, więc jeden cień ma pewnie niecały 1 gram. I jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzą. One są w ogóle tak dziwnie sprasowane, tak wiecie, tak, nie wiem, czy to zobaczycie, tak wtopione w ten plastik, że naprawdę wygląda to dziwnie, ale jestem bardzo ciekawa, jak to się sprawdzi. I właśnie dziś wykonam sobie nią cały makijaż i nie będę przedłużać i zaczynamy już nakładać cienie. Przybliżyłam się do Was, żebyście wszystko lepiej widzieli. I na całą powiekę myślę, że nałożę ten cień i ten, pomieszam je ze sobą, ponieważ ten cień jest bardzo taki podchodzący pod żółty, natomiast ten jest takim nudziakiem i połączę właśnie te dwa cienie. W ogóle da się je nałożyć? W ogóle ta paleta wygląda jak zabawkowa. Paletka oczywiście nie ma lusterka, nie powiedziałam Wam też, ile ona kosztuje, ale ja ją kupiłam na jakiejś promocji za niecałe 10 zł. Więc cena jak najbardziej jest atrakcyjna. Nakładam sobie właśnie ten cień matowy i powiem Wam, że o dziwo, pigmentacja jest i wygląda to naprawdę fajnie. Te cienie są, przynajmniej te jasne, bazowe, naprawdę bardzo fajnie napigmentowane, widzicie? Więc bez problemu ujednolicę sobie powieki. Cienie się troszeczkę sypią, ale powinniśmy sobie z tym dać radę. Teraz na zewnętrzny kącik nałożę ten taki różyk. Nie ma żadnego brązu, więc polecę właśnie w ten róż. I już po nałożeniu dwóch cieni, znaczy w sumie ten jest takim brązikiem, ten, ale strasznie jasny, więc chyba jednak pójdę ten, ale chyba jednak pójdę w ten. I już po nakładaniu trzeciego cienia, zobaczcie, zauważyłam, że jest dość spory osyp. Po prostu cienie się trochę... Pigmentacja jest Poprawna, delikatna, ale poprawna. Dołożę sobie jeszcze, zobaczę, czy się da wybudować trochę większy efekt. No, z tym budowaniem trochę słabo mi idzie. Cień jest bardzo delikatny i nie da się go wybudować. Więc lecę z drugim okiem i zaraz będziemy kombinować dalej. Cień jest bardzo ładny, tylko taki bardzo pastelowy i średnio, jak widzicie, widoczny na oku. Nie da się go wybudować, nie da się go dołożyć, więc tutaj widzę mały minus. Biorę sobie bardziej precyzyjny pędzelek. W ogóle tamten pędzelek to było Boho Beauty. Już Wam mówię, 235V Short Blending, a ja sobie wezmę jeszcze taki bardziej precyzyjny, czyli 217 Smoosh. I zabiorę sobie ten cień, on ma lekkie drobinki i po prostu postaram się, on jest ciemniejszy, więc postaram się troszeczkę pogłębić ten zewnętrzny kącik, żeby trochę więcej się tu działo. No powiem Wam, że tu się chyba więcej nie zadzieje. On jest lekko od niego ciemniejszy, ale nic tu się nie dzieje. Ścieram go, tylko staram się go wtłoczyć. No i cienko mi to idzie. Wkładam ciemniejszy na jaśniejszy i nic tu nie mam. Nawet to się nie błyszczy, a on się miał błyszczeć. Efekt jest bardzo delikatny, o ile jest jakikolwiek. Powiem Wam tak, że na żywo wygląda to trochę bardziej intensywnie niż w kamerze. Ale znowu, wiecie, bez szału. Nie ma szału. No, jestem zawiedziona. Ale skończymy do końca ten makijaż i w wewnętrzny kącik, żeby połączyć te powieki, nałożę ten błysk. I chyba pomieszam sobie te dwa cienie i nałożę go takim języczkowym pędzelkiem. Nic nie widać. Totalnie nic. Palcem, bo popatrzcie, no jakby na palec się przenosi, ale na powiece to jest taka trochę kiszka. To będzie znakomita paleta dla młodych dziewczyn, które no tak naprawdę rozpoczynają zabawę z makijażem i potrzebują się bardzo lekko pomalować, bardzo subtelnie, że to jest prawie make-up no make-up. Kolory są takie bardzo pastelowe i bardzo dzienne, bo jeśli oczekujecie jakiejś fajnej pigmentacji i jakiegoś koloru, no to nie.
W Essence tego nie znajdziecie. Zabieram sobie jeszcze ten mniejszy, precyzyjny pędzelek i tym cieniem, którym blendowałam sobie zewnętrzny kącik, nałożę go po prostu na dolną powiekę. Taką chmurką. Widzicie, te ciemniejsze, te różowe cienie, one są widoczne. One nie są może jakieś takie mega, ale one się odznaczają jednak. Natomiast już nie nabudujecie cienia na cień. Ile z tej aplikacji wyciągniecie, to jest wasze. No a potem to już trzeba sięgnąć po inną paletkę, żeby po prostu ten efekt wzmocnić i jakoś bardziej wybić, żeby ten makijaż był jeszcze mocniejszy. Ale jeśli potrzebujecie takiego, widzicie, bardzo pastelowego, bardzo podstawowego i bardzo takiego dziennego makijażu prawie w stylu make-up no make-up, no to jak widzicie, ta paletka taki Wam zrobi. <laughs> Ja teraz dokończę sobie rzęsy i wrócę do Was z pełnym już makijażem. I jestem z Wami z dokończonym makijażem. Jak widzicie z daleka ta paletka i ten makijaż oczu prezentuje się bardzo ładnie. Oko jest podkreślone lekko. Tusz do rzęs daje naprawdę bardzo dużo. Powiem Wam tak, jeśli rozpoczynacie zabawę z makijażem, lubicie bardzo pastelowe, naturalne, neutralne kolory, takie, którymi nie zrobicie sobie krzywdy, że jeśli nałożycie, wiecie, placek, no to będziecie miały plamę cienia, który będzie Wam ciężko rozblendować. Jeśli lubicie właśnie takie różyki, bardzo, bardzo leciutkie błyski, to ta paletka za 8 zł będzie dla Was, bo naprawdę powiem Wam, że no nie wygląda to źle. Ale jestem przyzwyczajona przy testowaniu tylu palet do jakby mocniejszych efektów i po prostu pigmentacja do mnie nie przemawia. Nie możecie sobie budować tych cieni, że w niektórych cieniach owszem, pigmentacja jest ciut mniejsza, ale jeśli będziecie nakładać kolejne warstwy, no to ten cień zbudujecie. Tutaj tak nie będzie, tutaj Wam od razu to powiem, ale mam takie mieszane uczucia, bo to, co widzę przed sobą, mi się podoba, bo to jest naprawdę makijaż taki bardzo dzienny, bardzo podstawowy. Ta dolna powieka bardzo mi się podoba, jak jest podkreślona, choć wiecie, użyłam tych samych cieni co na górną. No to wygląda to, w sumie wygląda to ładnie, ale jakby ta pigmentacja do mnie nie przemawia. Te cienie błyszczące są takie mega satynowe.
Bardzo leciutko odbijają światło i tak jak Wam mówię, jeśli jesteście młode, chcecie makijaż taki, rozpocząć zabawę z makijażem, a na przykład w szkole nie możecie się malować, no to te cienie będą super, bo one są takie bardzo subtelne, bardzo niewidoczne. Jeśli nałożycie sobie na przykład na całą powiekę te dwa błyszczące, to wiecie, ta powieka będzie tak lekko błyszczeć, ale tak naprawdę jak ktoś na Was popatrzy, nie będzie świadomy do końca, może nie wiedzieć, czy to jest cień, czy wiecie, może taka spocona powieka, no wiecie, to pod tym względem naprawdę spoko, ale ja oczekiwałam czegoś więcej, chociaż za 8 zł czego mogłam oczekiwać? Chyba jak na 8 zł i na markę, która grupę docelową ma skierowaną do osób naprawdę młodych, no to chyba jest spoko, ale mnie ona jakby nie porwała, nie zachwyciła. Może na jakieś wyjazdy, takie wiecie, weekendowe, gdzie tylko szybko trzeba podkreślić oko, będę ją ze sobą zabierać, bo nawet jeśli mi się połamie, coś się z nią stanie, no to nie będzie mi tego po prostu szkoda. No ale tak, czy na co dzień będę ją używać? Raczej nie. I jeszcze właśnie co do opakowania, wiecie, 8 zł, paletka jest cała plastikowa, ale uważam, że ten plastik nie jest jakiś taki mega złej jakości. Pewnie mogłabym zmienić zdanie, jeśli ta paletka by mi spadła, ale nie zmienia to faktu, że no, kurde, nie wiem, ujdzie, ale z jednej strony, gdybym miała 15 lat i ją kupiła, byłabym mega zadowolona. Ale teraz, kiedy mam 27, no to i inne palety w swojej kolekcji, no to uważam, że no nie spełnia moich oczekiwań. Ale tak jak wspomniałam, to już zależy od Was, czego oczekujecie od palety, czy chcecie mieć naprawdę bardzo subtelny efekt, czy lubicie takie mocne cienie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzu na dole, czy zdecydowałybyście się na tą paletę i jak w ogóle testy takich tanich rzeczy Wam się podobają. Dajcie proszę suba, kciuka do góry. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!